Tak, mam już swoją własną, która ma CGM.
Jest. Maja Makowska, Sugar Woman i dzisiaj premiera Barbie z cukrzycą. Cześć Maja, witaj.
Cześć, witam wszystkich.
Maju, jak zareagowałaś, gdy dowiedziałaś się, że Barbie wypuszcza lalkę z cukrzycą i że ta lalka będzie miała pompę insulinową i sensor?
To był w ogóle dla mnie szok i myślałam, że taka Barbie nie powstanie. Nawet nie pomyślałam o tym, że może powstać, ale to było bardzo miłe, bo to jest znak, jakiś taki sygnał, że ta choroba została zauważona i że my w jakiś sposób możemy się utożsamić z tą lalką. Więc bardzo, bardzo to jest miłe, że Mattel wyszedł z taką inicjatywą.
A twoim zdaniem, dlaczego ta lalka jest taka ważna właśnie dla dzieci z cukrzycą, no i także ich rodzin?
Mam wrażenie, że to sprawi, że staniemy się bardziej, bardziej widzialni, że małe dzieci, które nie zawsze rozumieją, dlaczego to właśnie one chorują, będą mogły utożsamić się z zabawką i może przez to będzie im łatwiej przebrnąć przez tą chorobę, bo ja sama zadawałam sobie pytanie, dlaczego akurat ja? Czy to oznacza, że ja jestem gorsza, że jestem chora, to jestem słabsza? I mam nadzieję, że takie myśli nie będą się pojawiać w głowie najmłodszych i że nawet te dzieci będą dumne i będą mogły pokazać rówieśnikom, zobacz, nawet tak idealna postać jak Barbie może mieć cukrzycę.
A co byś powiedziała małej dziewczynce z cukrzycą, która właśnie dostaje taką Barbie? Co by to było?
No na pewno, że to może być jej bratnia dusza poniekąd, żeby nie załamywała się, bo to jest pewne utrudnienie cukrzyca i jest to dla nas pewne wyzwanie, ale później to wyzwanie hartuje nas i buduje nas charakter i później, po 25 latach z chorobą, mam wrażenie, że problemy, które stawia nam życie, stają się znacznie mniejsze i łatwiejsze do pokonania.
Dzisiaj premiera Barbie z cukrzycą. Wiem, że ty masz już swoją. Pokaż nam proszę do kamery twój własny egzemplarz.
Tak, tak, mam już swoją własną, która ma CGM tutaj na ręce, ma telefon z wykresem, ma również pompę insulinową z wkłuciem i poziomem cukru.
Jest.
No i też jest torebka, w której w domyśle ma nosić coś słodkiego. No i ten ubiór, czyli sukienka w błękitne grochy, jako też symbol cukrzycy. Nie, no ona jest prześliczna.
Super, bardzo ci gratuluję zostania ambasadorką Barbie z cukrzycą. No i polecamy lalkę wszystkim. Dzięki.
Dzięki.